Tu jeszcze jeden.
Prosimy pobrać własne aerodyny.
Czy wszyscy mają z powrotem? To prosimy pierwszą grupę. Ale zapraszamy, zapraszamy o rząd bliżej teraz. Skracamy dystans. Proszę? Zapraszamy rząd bliżej. Skracamy dystans, tak jak mówiliśmy. Tak, zapraszamy o rząd bliżej.
Ale to już jest rząd niżej, Mariusz.
A jest, to przepraszam. Dobrze, to widzę, że grupa jest mniej, grupa jest sześcioosobowa. Dobra. Gotowi? Start.
Och, tak blisko było.
Tracą właściwości aerodynamiczne.
Ten film, który był w internecie, nie był fotomontażem. Od razu.
Okej, to mamy kolejną grupę. Uwaga, gotowi? Start. Mamy, <laughs> mamy to, ale to jeszcze nie koniec, jeszcze dwie grupy.
Dwa!
A dwa są, cudownie. Ja może od razu ogłoszę, ogłoszę, czyje to są statki. A więc y, pan Marian Ostrowski oraz pan Nikodem Łaniecki. Brawa. Brawa. Odkładamy te statki tutaj do finału. I kolejna grupa. Got- Uwaga. Gotowi? Start. Brawo. Brawo. Kolejnym finalistą jest pan Daniel Smarc. Grupa trzecia, bo już straciłem rachubę, trzecia czy czwarta? Czwarta, tak? Okej, czyli mamy, pomału zbliżamy się do finału. Czy, gotowi? Uwaga, start. Okej. To mamy, mamy sytuację jasną, przynajmniej w połowie. Zapraszam po odbiór trzech finalistów.
Pan, tak?
Jak nie udało się.
Proszę. Proszę. I zapraszamy o rząd niżej. Tak. No zmieniają.
Będzie jeszcze łatwiej.
A co pan obliczył ten statek na...
Dobra, ja już przygotowuję się do bicia brawa.
Uwaga. Gotowi? Start. No to było coś.
Mikrometry. No ale tu już widać taktykę lotu. To już, to już jest i rzut, i, i odpowiednio ustawione lotki.
Gdzie jest trze- trzeci? Jest, tak? To proszę bardzo. A ten jest pański. Oj, przepraszam. To zapraszamy o rząd niżej. Gotowi? Start. <laughs> Jest! Mamy zwycięzcę!
Nie, no mamy dwa. Dwa są.
O, dwa. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam i zapraszam.
Ale co za finał.
Proszę. I zapraszamy rząd niżej. Tutaj. Tak. I to już jest ostatni rząd. Gotowi? Uwaga, start. No powtarzamy. Uwaga, gotowi, start.
Dobra, jak obstawiacie? Ja zbieram kasę. Biały czy czarny? <laughs>
I jeszcze raz. Uwaga, gotowi, start. I mamy zwycięzcę, brawa, brawa.
Jest!
A więc niniejszym ogłaszamy, iż zwycięzcą pierwszego w historii konkursu na celność lądowania przy okazji Forum Bezpiecznego Latania został pan Nikodem Łaniecki. Jeszcze raz wielkie brawa.